Z 14 publicznych podmiotów najważniejszymi oczywiście są szpitale, czyli lecznictwo zamknięte. I tutaj może po raz pierwszy, bo do tej pory nie wymieniałem dyrektorów w trakcie tej prezentacji, która była w kwietniu. Dyrektorem Klinicznego Szpitala nr 1 imienia Fryderyka Chopina w Rzeszowie jest pan Witold Wiśniewski. Szpitala Klinicznego nr 2 Świętej Królowej Jadwigi jest pan Krzysztof Bałata. Dyrektorzy oczywiście są obecni na tej sali, dlatego później myślę w dyskusji, jeżeli taka będzie, to też można będzie zadać im pytania w sprawie podmiotów przez nich prowadzonych. Dyrektorem Szpitala Świętego Ojca Pio w Przemyślu jest pan dyrektor Piotr Ciąpa. Wojewódzkiego Szpitala imienia Jana Pawła II w Krośnie jest pan dyrektor Piotr Czerwiński i dyrektorem Szpitala imienia Zofii Zamojskich-Tarnowskiej w Tarnobrzegu jest pan dyrektor Wiktor Stasiak. Do tego jako województwo prowadzimy dwa szpitale psychiatryczne. Szpital psychiatryczny w Jarosławiu, dyrektorem jest pan Józef Długoń i Szpitala Psychiatrycznego w Żurawicy jest pani dyrektor Barbara Stawarz. Od kwietnia posiadamy dwie niezależnie działające wojewódzkie stacje pogotowia ratunkowego. Ja wcześniej przy wyborze przedstawiciela do Rady Społecznej informowałem o stacji wojewódzkiej w Rzeszowie. Ta stacja jest już z pewną historią, a od kwietnia samodzielnie działa na dyspozytorni przemyskiej, na powiatach przemyskich. Samodzielne wojewódzkie pogotowie ratunkowe w Przemyślu. W Rzeszowie dyrektorem jest pan Andrzej Kwiatkowski. W Przemyślu dyrektorem jest pan Rafał Kijanka. Mamy jeszcze 5 jednostek takich dodatkowych. Nie są to szpitale, są to dwa ośrodki terapii uzależnień w Rzeszowie i w Stalowej Woli. W Rzeszowie dyrektorem jest pan Tadeusz Boratyn, w Stalowej Woli jest pan Sławomir Grad. Panowie są również obecni na dzisiejszej sesji. Wojewódzki Zespół Specjalistyczny w Rzeszowie, największa nasza przychodnia, z panią dyrektor na czele Barbarą Rogowską. Obwód Lecznictwa Kolejowego w Rzeszowie to jest ta przychodnia, która jest bezpośrednio przy stacji kolejowej, która w tej chwili jest remontowana, z panem dyrektorem Adrianem Bochnią i Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy w Rzeszowie z dyrektorem panem Januszem Solarzem.
Przejdę od razu do może takiego slajdu bardzo istotnego, bo pewnie wszystkie podmioty lecznicze, jakie są na Podkarpaciu, a szczególnie podmioty prowadzone przez województwo, są dla pacjentów. I tutaj te liczby pokazują skalę pracy, skalę zaangażowania tych naszych jednostek. Proszę popatrzeć, ten ciąg ilości pacjentów przyjmowanych przez nasze podmioty jest od 2011 roku i praktycznie podwoił on swoją liczbę. Tak jak w 2011 roku przyjmowaliśmy około 182 tysięcy pacjentów, tak w roku 2019 prognozujemy, że pacjentów w naszych podmiotach będzie 344 tysiące. Czyli mamy 2 miliony mieszkańców na Podkarpaciu. To jest skala, liczba pacjentów, którzy no nie tylko przeszli, ale zostali przyjęci, zostali wyleczeni, mieli styk z naszymi podmiotami leczniczymi i to pewnie jest jak gdyby też i pokazane, jaka jest skala problemów, ale też i jakie środki są potrzebne do tego, żeby taką liczbę pacjentów w sposób profesjonalny obsłużyć. Oczywiście działalność każdej placówki, a szczególnie ta informacja, którą w dniu dzisiejszym przekazuję, to jest ocena działalności, ale też i ocena wyniku finansowego placówek leczniczych. Taką informację przed Wysokim Sejmikiem, przed społeczeństwem podkarpackim, ale też i przed instytucjami, do których musimy to przesłać. Taką informację przyjmujemy. I tutaj, jeśli chodzi o historię, czyli to, co można powiedzieć historia pokrywania strat, czyli historia tego, co jako samorząd oprócz inwestycji musimy dołożyć do systemu, żeby on się bilansował, bo tak to należy nazwać. I ta historia oczywiście też i z przyczyny ilości przyjmowanych pacjentów i niewystarczającego cały czas finansowania ze strony rządu placówek ochrony zdrowia oczywiście rośnie. Mamy 2012 rok, pokrycie prawie 6 milionów złotych. Takim największym pokryciem historycznym było w 2016 roku pokrycie bezpośrednio z budżetu województwa prawie 42 milionów złotych i to zostało oczywiście jak gdyby spożytkowane przez podmioty lecznicze głównie na pokrycie zobowiązań wymagalnych, bo jeżeli placówka się nie bilansuje, to oczywiście musi pożyczyć pieniądze. Tych możliwości nie ma wiele, bo w zasadzie jeżeli nie pożyczy w parabankach, Nasze podmioty lecznicze, przynajmniej jak ja zostałem marszałkiem odpowiedzialnym za służbę zdrowia, to nie mają zdolności kredytowej, nie mogą pożyczać pieniędzy w bankach. Główne źródło pożyczki to jest oczywiście w parabankach lub w podmiotach, czyli wśród dostawców, generując w ten sposób zobowiązania wymagalne. Po restrukturyzacji, o której jeszcze później powiem, zadłużenia naszych głównych szpitali, ta sytuacja troszeczkę się poprawiła, bo już w 2017 roku ta strata została pokryta w kwocie tylko 426 tysięcy złotych. 2018 rok to była kwota 6,5 miliona złotych. Tą stratę głównie wygenerował szpital wojewódzki w Tarnobrzegu. No, w tym szpitalu też jak gdyby w tej chwili prowadzimy bardzo duże inwestycje. Jest tam uruchamiany nowy ośrodek leczenia radioterapią. Będzie to ośrodek w tamtym rejonie onkologiczny i też liczymy na to, że to spowoduje, że ten szpital będzie miał troszeczkę lepszą sytuację w następnych latach. I oczywiście 2019 rok, tutaj prognoza jest duża, bo prawie 35 milionów złotych będzie nas czekało pokrycie straty. Oczywiście dyrektorzy w placówkach walczą o to, żeby ta sytuacja była jak najbardziej optymistyczna w kierunku właśnie zbilansowania działalności placówek. Tak dla przypomnienia, mieliśmy w ubiegłym roku cały ciąg zdarzeń związanych z protestami, z podniesieniem wynagrodzeń i to nie te wynagrodzenia, które wzrosły poprzez decyzję rządu Rzeczypospolitej Polskiej, ministra zdrowia, bo one w większości zostały zbilansowane. Tutaj zostały na podstawie porozumień z dyrektorami placówek. Myśmy w tym jako też i zarząd województwa uczestniczyli, porozumienia w poszczególnych szpitalach, które oczywiście skutkują podwyżkami dla pracowników. No i w trakcie już tych bardzo trudnych negocjacji, ubiegły rok był bardzo gorący, lato było bardzo gorące, udało się podpisać porozumienia takie, które oczywiście nie satysfakcjonowały żadnej ze stron, bo też i strona społeczna nie była zadowolona, też i zarząd województwa nie był zadowolony, czy dyrektorzy szpitali, bo myśmy mieli konkretne wyliczenia, które pokazywały, że jednak po prostu nie będziemy mieli środków na to, żeby w 100% te podwyżki zbilansować. Na tym slajdzie prezentuję to, co się rzeczywiście udało i myślę, że to jest pewna restrukturyzacja pilotażowa w skali ogólnopolskiej. Jak sobie Państwo popatrzycie, mamy już Praktycznie 2 lata, odkąd szpitale, no przede wszystkim szpital kliniczny numer 1 i szpital kliniczny numer 2, bo one podpisały umowę w grudniu 2017 roku, czyli mamy cały rok 2018 i 2019 w tych szpitalach pod działaniem restrukturyzacji zrobionej z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, czyli zobowiązania długoterminowe, zobowiązania wymagalne zostały zrestrukturyzowane w układzie wieloletnim z poręczeniem województwa. To poręczenie oczywiście dało możliwość uzyskania bardzo korzystnego oprocentowania na poziomie 2,4%, co w efektach, jak sobie popatrzymy w tych sumach globalnych, ja tutaj też odniosę się do szpitala w Przemyślu, który do dnia dzisiejszego jeszcze też i z przyczyn tych protestów, które były, nie udało się do tej pory jeszcze tej restrukturyzacji w tym szpitalu przeprowadzić i jak później na slajdach Państwo będziecie widzieć, to ten szpital ma w tej chwili najtrudniejszą sytuację. Pozostałe szpitale, jak widzimy, jeśli chodzi o koszty, które były ponoszone w szpitalach z tytułu właśnie finansowania przede wszystkim bardzo drogich kredytów, odsetek prowizji od zobowiązań wymagalnych, tych związanych z nieterminowymi płatnościami, czy koszty już komornicze sądowych postępowań, one zamykały się w 2016 roku na poziomie 21 milionów. Po restrukturyzacji czterech szpitali rocznie około 10 milionów mamy w tej chwili oszczędności bez ingerowania w pozostałe koszty w naszych placówkach i na pewno w tym aspekcie ta restrukturyzacja przyniosła zakładane efekty. Wspomnę tutaj również o inwestycjach tych, które były realizowane na terenie Podkarpacia. Tutaj wychodzę troszeczkę już poza obręb naszej tylko i wyłącznie działalności w naszych podmiotach leczniczych. Jest praktycznie wsparcie we wszystkich powiatach na terenie województwa podkarpackiego. Regionalny program operacyjny w tej chwili już dochodzimy do roku 2020, czyli te pieniądze, które były przeznaczone na ochronę zdrowia, zostały wykorzystane. Z kwoty około 300 milionów złotych, które były w regionalnym programie operacyjnym, samorządy zwielokrotniły inwestycje praktycznie dwukrotnie, bo ponad 600 milionów złotych inwestycji w szpitalach podkarpackich. Myślę, że ten okres zostanie zdecydowanie jako taki historyczny, jeśli chodzi o wielkość inwestycji. Przede wszystkim te inwestycje w szpitalach powiatowych poszły na tą część taką najbardziej ważną dla szpitala, w serce szpitala, czyli w w modernizację sal operacyjnych, bloków operacyjnych, w doposażenie sprzętu. Oczywiście te inwestycje nie wyeliminowały tego największego mankamentu systemu ochrony zdrowia w Polsce, czyli braku kadr medycznych. To dzieje się troszeczkę w innej sferze, dlatego że od 2015 roku na Uniwersytecie Rzeszowskim, na Wydziale Lekarskim, obecnie na Kolegium Nauk Medycznych kształcimy lekarzy i to już jest proces nieodwracalny. Za 2 lata będzie pierwszych 120 adeptów lekarskich już wypuszczonych właśnie na Podkarpaciu. W kolejnych latach kolejna liczba 150 i ten już cykl będzie oczywiście zachowany, co w perspektywie wieloletnim na pewno deficyt kadry lekarskiej będzie mniejszy. Mamy na Podkarpaciu również jedną z najlepszych form kształcenia kadr pielęgniarek i położnych i to też myślę, że spowoduje, że te braki kadr medycznych będą dużo mniejsze. Inwestycje realizowane w naszych podmiotach w 2018 roku 90 prawie 6 milionów złotych. Wartość rozpoczętych inwestycji była na łączną kwotę 152 miliony złotych. W 2019 roku rozpoczęliśmy inwestycje o wartości 169 milionów złotych. Z takich inwestycji, które warto tutaj, o których warto wspomnieć, to w klinicznym numer 1 to jest szpital, który jest wyprofilowany na leczenie chorób onkologicznych i w tą sferę poszły nasze największe inwestycje, rozbudowa kliniki hematologii i kliniki nefrologii ze stacją dializ, kwota 51 milionów złotych, budowa nowego budynku dla Podkarpackiego Centrum Chorób Płuc. W tej pierwszej inwestycji od stycznia będziemy już przeszczepiać szpik kostny. Jest profesor, który też i tą klinikę w tej chwili prowadzi. I to, co było taką w zasadzie takim wstydem Podkarpacia, czyli leczenie chorób płuc w Pałacyku przy ulicy Rycerskiej. Tam w tej chwili też już trwa budowa nowego budynku, do którego te choroby z pałacu wyprowadzimy i za 20 miesięcy będziemy mogli ten budynek już otworzyć. W szpitalu klinicznym numer 2 doposażenie i modernizacja, poprawa dostępności do świadczeń medycznych. Te inwestycje na ponad 30 milionów, one są również związane z utworzonym w roku ubiegłym Podkarpackim Centrum Zdrowia Dziecka, bo w strukturze tego szpitala takie centrum już funkcjonuje. Oczywiście czeka nas w przyszłości jeszcze dużo inwestycji związanych z tym, że w zasadzie jest to w tej chwili jedyny szpital pediatryczny na terenie Rzeszowa. Oczywiście ten szpital pełni również rolę takiego najważniejszego szpitala specjalistycznego, urazowego na terenie naszego województwa. To, że jest na razie jedynym szpitalem ze szpitalnym oddziałem ratunkowym w Rzeszowie, to oczywiście też wiąże się z liczbą pacjentów, którzy przez ten szpital przechodzą i też niejednokrotnie z krytyką, bo oczywiście takiej liczby pacjentów w sposób płynny nie można zabezpieczyć. W Przemyślu koordynowana opieka kardiologiczna, ten projekt jest zakończony. W Krośnie powstało Regionalne Centrum Południowego Podkarpacia Kobieta i Dziecko i w Tarnobrzegu rozwój Centrum Onkologicznego. Tutaj bym się chciał chwileczkę zatrzymać, dlatego że w 2015 roku, jak powstały mapy potrzeb zdrowotnych, to one pokazywały, że jest potrzeba budowy, powstania nowego ośrodka onkologicznego na styku właśnie województw, gdzie z Tarnobrzega najbliższe ośrodki to były Rzeszów, Lublin i Kielce. I ten ośrodek związany z leczeniem radiologicznym w tej chwili powstaje. Myślę, że od przyszłego roku będziemy już przyjmować pacjentów. Informacja o wynikach finansowych, ta, która jest w sposób taki bardzo precyzyjny do Państwa przesłana. Takie główne liczby z tej informacji to liczba łóżek 2018 rok 4356, w roku 2019 4297. Na tych łóżkach oczywiście nastąpi wzrost leczonych pacjentów, bo łączna liczba pacjentów w 2018 roku 326 tysięcy, w 2019 roku 344 tysiące. Zatrudnienie wzrosło w naszych placówkach leczniczych. Zobowiązania długoterminowe, ten parametr, który jest bardzo istotny, jeśli chodzi o szpitale, ono delikatnie w tej chwili nawet posiada tendencję spadkową i to jest taki dobry objaw całej sytuacji w ochronie zdrowia. Zobowiązania wymagalne oczywiście one są tym takim wskaźnikiem bardzo istotnym. One wynikają głównie z tego, że jeżeli szpital nie ma możliwości pożyczania pieniędzy w bankach, to oczywiście może pożyczyć w parabankach, a najlepiej i tym pierwszym źródłem w dużych szpitalach to są dostawcy, a dostawcy generują oczywiście zobowiązania wymagalne i tak w tamtym roku zobowiązania wymagalne, które zostały wygenerowane w szpitalu w Tarnobrzegu, pokryciem straty zostały w zasadzie wyzerowane. W roku bieżącym ta prognoza straty jest na poziomie 35 milionów złotych, czyli też widzimy, że praktycznie to, co wcześniej powiedziałem, że jeżeli szpital bilansuje swoją działalność, to oczywiście wtedy nie powstają zobowiązania wymagalne i do takiego modelu byśmy chcieli nasze szpitale doprowadzić, chociaż to wiąże się zawsze po prostu z tym, że nie jest to łatwa sprawa, bo mamy do czynienia ze zdrowiem i życiem naszych mieszkańców, ze szpitali korzystamy, w związku z czym też i niejednokrotnie pokrycie zobowiązania, szczególnie poprzez pokrycie straty wygenerowanej przez szpital, ma charakter dopłaty bezpośredniej do jego bieżącej działalności. Na tym slajdzie pokazane jest również to, że to, co rząd oczywiście zapowiada, jest realizowane. Nasze placówki od 2010 roku z kwoty 600 milionów złotych mają prognozowany budżet na koniec 2019 roku na prawie 1 200 000 000 złotych. Jest to potężny budżet. Nasze placówki wojewódzkie to jest tak średnio około 25% całego budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia wydawanego na Podkarpaciu. Oczywiście wyniki finansowe szpitali i tutaj akurat prezentujemy tylko i wyłącznie głównych 5 szpitali, bo ten wynik jest ważący dla sytuacji w województwie podkarpackim. Pozostałe podmioty, te, które były wymienione, one generalnie po prostu starają się tą swoją działalność bilansować. Szpital kliniczny numer 1, tak jak tutaj widzimy, i szpital w Przemyślu w tej chwili mają taką najgorszą sytuację, jeśli chodzi o wynik finansowy za pierwsze półrocze 2019 roku i też te prognozy, które są takie jak gdyby trudne, one wynikają po prostu z sytuacji właśnie w tych dwóch szpitalach.
Tak jak wcześniej powiedziałem, prognozowana strata do pokrycia na koniec roku to jest kwota około 35 milionów złotych. Te istotne wydarzenia na przestrzeni 18-19 roku, które oczywiście zostały skonsumowane przez ten wcześniejszy slajd, na którym pokazywałem wzrost nakładów przez Narodowy Fundusz Zdrowia na system ochrony zdrowia, to oczywiście nowe normy pielęgniarskie. Tutaj dyrektorzy w zasadzie przepisami centralnymi zostali oczywiście zobowiązani do tego, żeby mieć odpowiednie zatrudnienie pielęgniarek i położnych na liczbę łóżek, które są w danej jednostce. Nie bez znaczenia miała również podwyżka, która też jest częściowo sfinansowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia dla lekarzy, czyli wprowadzenie pensji zasadniczej dla lekarzy etatowych w kwocie 6750 zł. Tutaj, jeśli chodzi o tą podwyżkę, ona oczywiście musiała mieć również przełożenie na podwyżki dla lekarzy kontraktowych, bo w ochronie zdrowia mamy pracowników zatrudnionych w różnych formach. Część zatrudnionych pracowników to są pracownicy zatrudnieni na umowę o pracę, część na umowy kontraktowe. Jeżeli etatowi lekarze dostali podwyżkę, to oczywiście pozostali również wnioskowali, też dyrektorzy oczywiście musieli tym żądaniom albo prośbom ulec. To nie wszystko właśnie zostało też sfinansowane później z pieniędzy z Narodowego Funduszu Zdrowia. Oczywiście szczególnie na Podkarpaciu myśmy mieli może troszeczkę w tej chwili mniej jak gdyby protestów albo interwencji ze strony pozostałych grup zawodowych, bo podwyżki te wynikające z porozumień w szpitalach wojewódzkich dotyczyły wszystkich grup zawodowych i średnio z podwyżek szpitalnych, czyli tych, które wynikały z podpisanych porozumień, wszystkie grupy zawodowe średnio około 750 zł w 3 latach podwyżki otrzymały. Oczywiście inwestycje własne w szpitalach mają również znaczenie dla ich kondycji. Tych inwestycji było na około 19 milionów złotych we wszystkich naszych placówkach. Jak każda inwestycja nie ma bezpośredniego jak gdyby przełożenia na wynik finansowy, bo jest to inwestycja, która jest amortyzowana w wielu latach, ale ma wpływ na sytuację płynnościową i też te inwestycje oczywiście generują w wielu przypadkach zobowiązania wymagalne. No bo jeżeli my jako samorząd nie damy, jeżeli szpital nie weźmie kredytu w banku i finansuje daną inwestycję z własnej działalności, nie bilansując swojej działalności podstawowej, to oczywiście generuje zobowiązania wymagalne, bo innej możliwości ekonomicznej i matematycznej nie ma. Ten ostatni punkt, który za chwileczkę troszeczkę rozszerzę, czyli średnio 750 zł dla wszystkich pracowników, to też było wyliczone w trakcie prowadzonych negocjacji. Te negocjacje, pamiętacie Państwo, trwały bardzo długo. Niektóre kończyły się wprost w ministerstwie, były protesty głodowe. Skala, powiedzmy, żądań i tak była dużo większa. To, co zostało jak gdyby podpisane, to widzimy po prostu w tych trzech jak gdyby kolumnach. W 2018 roku kosztowało nas to 16 milionów złotych, w 2019 roku jest to kwota 53 milionów złotych, czyli i tak prognozowana w tej chwili dopłata do tej bieżącej działalności, ona jest poniżej tej kwoty. Oczywiście satysfakcji z tego tytułu nie ma, ale też i jako sejmik, jako zarząd mamy świadomość, że dopłacamy do bieżącej działalności szpitali. Będzie uzależnione dlatego, że trzecia kwota podwyżek, czyli to, co przypada dla wszystkich pracowników od lipca 2020 roku 250 zł i tutaj po realizacji tej podwyżki ta kwota jest już 87 milionów kosztów dodatkowych w kosztach pracy. Myślę, że ona będzie uzależniona też od tego, na ile <clears throat> uda nam się zaprognozować pozytywnie przyszły rok, jeśli chodzi o sytuację finansową w szpitalach, bo ona jest ze związkami zawodowymi podpisana w układzie takim, że wprowadzona zostanie w uzależnieniu od sytuacji ekonomicznej placówki. Ostatni slajd, który pokazuje sytuację taką może hipotetyczną, ale gdyby nie było jak gdyby podwyżek tych takich, które w zasadzie w Polsce chyba tylko w naszym województwie w sposób taki kompleksowo zostały oczywiście podpisane, to mielibyśmy praktycznie we wszystkich naszych placówkach poza Przemyślem i Tarnobrzegiem, też tamte debety nie byłyby duże, sytuację oczywiście na plusie. No i do takiego modelu pewnie będziemy dążyć, chociaż będzie to uzależnione może mniej od strony kosztowej, bo tutaj podwyżki wynagrodzeń czy ilość zatrudnionych w tej chwili pracowników w wielu przypadkach jest regulowana, czyli jakieś możliwości z poziomu czy organu prowadzącego, czy samych dyrektorów szpitali w tej chwili nie mamy. To, co jest może takie bardzo optymistyczne, ja bym może pokazał tutaj, bo też szczególnie w kampanii wyborczej wiele było dyskusji na temat zadłużenia szpitali. Jedni prorokowali 700, inni 500. Rzeczywiście w tej chwili, jeśli chodzi o zadłużenie, to długoterminowe to jest na poziomie 288 milionów złotych i do tego dochodzi zadłużenie szpitala w Przemyślu około 70 milionów złotych, czyli łącznie te zobowiązania, tak jak prezentowałem, są na poziomie 300-360 milionów złotych. No, nie jest to pociecha, chociaż tak dla informacji, szpital w Grudziądzu pojedynczy przy budżecie miasta niespełna 500 milionów złotych jest zadłużony na ponad 500 milionów złotych w tej chwili. To zadłużenie oczywiście jest historyczne i ono wynikało też z tego, że dyrektor tego szpitala finansował inwestycje z parabanku bez żadnej kontroli organu nadzorującego, doprowadzając w zasadzie do sytuacji takiej w tej chwili w systemie bardzo trudnej.